W minioną niedzielę na stadionie w Besku spotkały się najlepsze drużyny ochotniczych straży pożarnych w powiecie sanockim. To tutaj bowiem odbyły się powiatowe zawody sportowo-pożarnicze w grupach A i C. Rywalizacji o pierwsze miejsce towarzyszyły gorące emocje.
Szanowni Państwo, jesteśmy świadkami ósmej już edycji powiatowych zawodów sportowo-pożarniczych jednostek ochotniczych straży pożarnych z terenu powiatu sanockiego. Co to oznacza dokładnie rzecz biorąc? Oznacza to, że dzisiaj w to piękne niedzielne popołudnie w Besku spotkały się najlepsze drużyny jednostki ochotniczych straży pożarnych, które na szczeblu gmin wygrały eliminacje rozgrywane na własnych podwórkach. Rywalizacja o zwycięstwo, o Puchar Starosty Sanockiego i wyłonienie dwóch najlepszych drużyn w kategorii kobiet i mężczyzn, które reprezentować będą nasz powiat na zawodach wojewódzkich, czyli o tytuł najlepszej drużyny Podkarpacia. Proszę Państwa, to można powiedzieć takie strażackie wspólne święto. Jeśli przyjrzymy się dokładnie startującym drużynom, prosiłbym, abyśmy zauważyli jedną rzecz. Popatrzmy na średnią wieków strażaków i druhen ochotniczek, strażaczek, które startują w tych zawodach. Zobaczycie Państwo, że to większość to młode osoby, młode twarze, które dzisiaj zupełnie inaczej postrzegają służbę, e, odpowiedzialną, piękną e, służbę na rzecz ochrony przeciwpożarowej i bezpieczeństwa wszystkich mieszkańców powiatu sanockiego. Takie zawody, których dzisiaj jesteśmy świadkami, mają do spełnienia kilka ważnych elementów. Po pierwsze, jest to jedna z form doskonalenia zawodowego. Niektóre z elementów, które wykorzystywane są tutaj i ćwiczone w trakcie tych zawodów, to elementy, które później wykorzystywane są przez te jednostki podczas prowadzonych działań ratowniczo-gaśniczych. To również doskonała forma rozwoju y, tężyzny fizycznej, y, sprawności ruchowej. Wiadomo, dzisiaj strażak po to, aby mógł skutecznie realizować działania ratowniczo-gaśnicze, musi być sprawny fizycznie, a więc poprzez organizację tego typu przedsięwzięć realizujemy również ten aspekt. I trzeci, bardzo ważny, to integracja środowiska strażackiego pożarniczego. Ci młodzi ludzie spotykają się dzisiaj tutaj po to, żeby rywalizować w konkurencjach sportowych, ale będą się spotykać również tam, gdzie będą prowadzone działania ratowniczo-gaśnicze, gdzie ramię w ramię będą ratować to, co najważniejsze: ludzkie zdrowie, życie i mienie. W dzisiejszych zawodach startuje łącznie dziewiętnaście drużyn, z czego dwanaście to drużyny męskie i siedem to drużyny kobiece. Zawody sportowo-pożarnicze rozgrywane są generalnie w dwóch konkurencjach. Pierwsza z nich, który w tej chwili dobiega do końca, to sztafeta pożarnicza, a więc drużyny pokonują pięćdziesięciometrowe odcinki. Na każdym z tych odcinków jest do pokonania jakaś przeszkoda. Jest to ściana, rów z wodą, jest to element związany z podłączaniem węży do rozdzielaczy i tak dalej, i tak dalej.
I koronna konkurencja, która zawsze wzbudza najwięcej emocji podczas tego typu zawodów, to ćwiczenie bojowe, do którego już drużyny się przygotowują, a więc tutaj drużyny przy pomocy motopomp, yy, linii ssawnej, linii wężowych będą wykonywać ćwiczenie bojowe na płycie boiska. Są to dwie konkurencje, w których rozgrywane są zawody na wszystkich szczeblach tego typu zawodów.
W tym roku w grupie mężczyzn zwyciężyła Ochotnicza Straż Pożarna Nadolany, zaś w grupie kobiet niepokonana okazała się Ochotnicza Straż Pożarna z Tarnawy Górnej. Uczestnictwo w zawodach sprzyja integracji środowiska strażackiego oraz jest źródłem mobilizacji, samozaparcia i ogromnej satysfakcji strażaków i strażaczek.
Brawo, ukończyły swoją bojówkę.